się potem. cześć, Witam cię bardzo serdecznie. Na... <śmiech> <śmiech> ja pierdolę, że ten znów no, mi szczeka. Hmm. mnie zaraz. <śmiech> <śmiech> Kolejna rzecz, którą weźmiemy, to może właśnie ta sukienka. Ona jest taka błyszcząca. Okej, okay. musimy tak to... Trzymaj się. Dobra. Trochę prześwietlone, ale nieważne. Okej. Okay. Aí, esquito. nie tak miało być. Kolejne auto. Zrobiście nie no. Ale chyba nie chcę być pani zwolniona. Zwolniona. Swo, nie chcę, ale chyba nie chcę pani być zwolniona z. Ja kocham mauta Nie <ścoughs> <Coś tam>. <ścoughs> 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 Takim. Jeszcze się psiknęłam. To w jakich miejscach? Nie wiem czy słyszycie mojego psa. Jak przez sens tego. O coś mi się wyłączyło. Chwileczkę. Piłam. No kurwa gdzie to jest. O. Dobra, jak nie pokolejny wyzwalacz? Też tak, też tak, też tak, też tak, Nie wiem, skupcie na moim nosie. Skupcie. A z taką luźną pogadanką. Może <coughs> <coughs> da chrup. Muszę coś skończyć no w Teraz. Ups. Ich sage, ich habe mich ein like. bisschen Nie ukłoną ją Trzymaj już się dziś chyba umyć No niestety Oh, <laughs> Beżowy, ale raczej coś stary proszkowany materiał znowu ktoś gada zajebiście po prostu, no ja pierdolę przerwa Pozycją będzie taka skórzana spódniczka. Ona jest.